Wiosna zaczyna się, gdy przylatują żurawie. Nie bociany, chociaż pierwszego bociana już widziałem, ale właśnie żurawie. Żurawie przylatują czasami jeszcze w lutym, jak jest śnieg, ale, ale to wszystko zależy od pogody, od prądów powietrznych. One potrafią przeżeglować, bo właściwie takie szybowanie to jest żeglowanie na bardzo duże odległości w ciągu jednego dnia. I dzięki temu, że są nadajniki satelitarne, wiemy o nich coraz więcej, ale jednak nie wiemy takich kluczowych i bardzo ważnych rzeczy. Na przykład, czy żuraw, czy para żurawi przylatuje w to samo miejsce, czy to są jakieś wymiany. Ale, ale o tym za chwilę. Najpierw powiem o ujęciach. Część ujęć jest z okolic Górzna, a część zrobiłem koło Wschowy. Pojechałem do Piotra, którego pozdrawiam, ponieważ on przygotowuje się do filmu o żurawiach od dłuższego czasu. Ma temat doskonale rozeznany. I te ptaki, które do niego przylatują, nie są aż tak płochliwe i dają się dużo łatwiej filmować niż takie dzikie ze środka dzikiego lasu. Także pojechałem tam na dwa dni i zasiadłem w czatowni, udało mi się zrobić bardzo ładne zdjęcia. I od razu miałem do Państwa prośbę, ponieważ Piotr zbiera pieniądze na film o żurawiach. Ja sam się mu dorzucę, właśnie dorzuciłem się. I bardzo bym Państwa prosił, ponieważ doszliśmy, dożyliśmy takich czasów, że żeby zrobić film o żurawiach, trzeba zrobić zrzutkę w internecie, bo żaden, e, żadna instytucja państwowa nie, nie wesprze takiej, takiego działania. A internet jest świetny. Jeżeli ludzie uznają, że, że coś jest warte wsparcia, no to po prostu wspierają, a przez to, że jest ich tak wielu, to nawet małe datki potrafią zbierać całkiem niezłą sumę. Sam wiem o tym doskonale, ponieważ też zacząłem zbierać w internecie na nową kamerę, bo ja nie wiem, jak mi się to jeszcze zmontuje, dlatego że ja ten, tą setkę nagrywam w, H D, a materiał mam w cztery K. Być może zrobimy tak, że ja zrobię teraz Full H D, a dodatkowo żurawie w cztery K bez mojego komentarza puszczę tak ekstra. Ale do czego wracam? Ponieważ ja filmuję teraz pożyczonym sprzętem, bo sprzedałem moją kamerę, która była strasznie ciężka, świetna, ale, ale miała bardzo dużo wad do takiego terenowego filmowania. Kupiłem za nią teleobiektyw, a jeszcze nie kupiłem kamery. I mam z tym pewien problem, ponieważ taka kamera kosztuje dwadzieścia pięć tysięcy i niełatwo jest takie pieniądze wysupłać. <laughs> Nie wiem, może są tacy ludzie, którzy gdzieś wysupują, ale ja do takich nie należę. Dlatego zbieram w internecie na kamerę. Zebrałem już dziewięć tysięcy, czyli bardzo pokaźną kwotę. Brakuje jeszcze przynajmniej dziesięć tysięcy do takiej podstawowej wersji. Ja też napiszę do Sony i też napiszę do Canona. Może uda się wynegocjować nie lepszą cenę ze względu na to, że, że filmuję, że mam swój kanał na YouTubie i będę mógł też przedstawić recenzję tej kamery. W tej chwili wypożyczam kamerę albo aparat do filmowania. Aparat nie jest dobry, ponieważ manualnie jest taki trudny. Kamera to jest kamera. Ja na przykład mam okulary plus półtora i żeby dobrze wyostrzyć, muszę w aparacie patrzeć z dużej odległości na ten monitorek, a to jest niezwykle trudne. A w wizjerze naprawdę bardzo niewiele widać. Natomiast w kamerze, takiej profesjonalnej kamerze, ten wizjer jest doskonałej jakości. Zresztą ja pracowałem jako operator przez wiele lat i, i zawsze trzymałem kamerę z wizjerem przy oku. Dzięki temu miałem zawsze pewność, że jest ostre, że jest dobrze skadrowane i, i też nie płoszą się zwierzęta, ponieważ ten blask wizjera oświetla twarz i powoduje taki dziwny, dziwne światło wewnątrz czatowni, stosunkowo niewielkie, subtelne, ale wystarczające, żeby ptaki się lub inne bardzo bystre zwierzęta, o żółwikach nie wspomnę, że się po prostu płoszą. Dlatego najlepszym rozwiązaniem jest po prostu kamera z dobrym dźwiękiem, z dobrym obrazem, z wieloma dodatkowymi rzeczami, na przykład z lepszym klatkażem. W aparacie mogę robić dwadzieścia pięć klatek na sekundę, natomiast kamera daje mi możliwość robienia w cztery K oczywiście sześćdziesięciu klatek na sekundę, przynajmniej Canon, Sony też. I co to daje? Daje to możliwość upłynnienia ruchu i zwolnienia ruchu. Ja w mojej starej kamerze miałem osiemdziesiąt klatek na sekundę. Ja wiem, że to było świetne, no ale musiałem ją sprzedać, bo, bo ja nie wytrzymywałem noszenia tego wszystkiego, to było zdecydowanie za ciężkie. I, i wiem, za czym tęsknię. Bardzo tęsknię za tym wysokim klatkażem. I to głównie o ptaki chodzi i o obiekty, które się szybko poruszają, ponieważ dopiero zwolnienie Daje nam możliwość zauważania takich pięknych niuansów, takich miękkości, gładkości ruchu. Także jeszcze raz, proszę, są dwie zbiórki. Pierwsza zbiórka to jest zbiórka Piotra na film o żurawiach. Druga zbiórka to jest zbiórka moja na kamerę. I dlaczego ja dorzucam, dlaczego ja się dorzucam do filmu o żurawiach? No, no bo tak jest, ja otrzymuję, ale też, też staram się dać coś od siebie i, i tak samo wesprzeć Piotra w tym, co, co on planuje i co on robi. Robi ważne rzeczy, ponieważ właśnie tam u niego i on jest pomysłodawcą, inicjatorem streamingu z Gniazda Żurawia i ten streaming w internecie można oglądać i dowiedzieć się bardzo, bardzo wielu ciekawych rzeczy. Ale wracając do żurawi. One przylatują, gdzie one zimują? One zimują głównie, przynajmniej te nasze żurawie, na południu Europy i to głównie w, może na Węgrzech. Tam są takie ogromne równiny, ale proszę sobie wyobrazić, jak łatwo jest urazić ptaki. Setki lat temu na Węgrzech gnieździły się żurawie, ale polowano na te ptaki bardzo intensywnie. A dlaczego? Mięso jest niejadalne. Całe szczęście, że jest niejadalne, ale żurawie mają pióra, takie zakręcone i odpowiednio zakręcone pióro, jakie to jest idiotyczne, było warte tyle, co dwie krowy. Dlatego zabijano żurawie w poszukiwaniu tych idealnych piór, żeby można było nimi handlować, przyozdabiać e, kapelusze. W tej chwili polowanie na żurawie jest kompletnie zakazane w, na Węgrzech i tak samo zakazane jest pozyskiwanie czy posiadanie piór, żeby ukrócić kłusownictwo. Ale proszę sobie wyobrazić, że od tamtego czasu, mimo że minęło tak wiele lat i tak wiele żurawi tam zimuje, nie zakłada gniazda ani jedna para. Ani jedna para. Wszystkie lecą dalej na północ, ale lecą do Polski, północnej Europy, oczywiście najwięcej jest w Skandynawii i w północnej Rosji. To ze względu na środowisko, którego one potrzebują. A żuraw potrzebuje wody. On nie założy gniazda na suchym, nie da rady po prostu. To jest wbrew jego naturze. Jak on to robi? No on gniazdo buduje, gdzie woda nie jest zbyt głęboka, ma dwadzieścia trzydzieści centymetrów głębokości, ale daje to poczucie bezpieczeństwa. Gniazdo jest zbudowane z trawy, okolicznych szuwarów, takich rzeczy. Wystaje ponad poziom wody, ale jest zrobiona taka rampa, że gdy pisklę wypadnie, by miało możliwość wejść z powrotem do gniazda. Także wszystko to jest bardzo ładnie opisane. Ja będę chciał pojechać tam jeszcze raz, żeby sfilmować, jak się żurawie zajmują młodym, bo to jest fascynujące. Dzięki streamingowi też się dowiedzieliśmy, że żuraw potrafi rozmawiać z jajkiem, bardzo czule się tym jajkiem zajmować. I proszę się nie śmiać, to, to, to są fakty. Ale powiem teraz o, o swoich przeżyciach i o swoich nagraniach. Bycie w czatowni, no to czatowni, trzeba pojechać, pojechać jak jest ciemno i, no i siedzieć. Pierwsza noc była piękna, bo była mroźna.
Ale było bardzo dużo niepokoju, ponieważ żurawie, które tam miały rewir, one były bombardowane przez inne pary żurawi. Rzadko zdarzają się walki, oczywiście zdarzają się walki pomiędzy żurawiami o teren. Tym razem do tego nie doszło, ponieważ jeżeli zbliżało się, czy jakieś napięcie rosło, to żuraw, który mówi zamawiam, on zaczyna czyścić pióra. On no po prostu tak, tak reaguje. Pierwszego dnia, ale co chwila przychodziły, co chwila przylatywały. Dużo było kanguru, trochę było tańca, takiego bardziej solo, ale udało się nagrać jedną bardzo fajną scenę. To jest scena, kiedy żurawie najpierw śpiewają, a potem schodzą z takiej górki i jeden z żurawi tak dziwnie kładzie się na ziemi. To jest sygnał dla innych, że to jest mój teren, ja tu chcę założyć gniazdo, a drugi żuraw jak gdyby osłaniał gniazdo skrzydłami, tak jakby bronił tego miejsca i potem można rozpoznać tą parę. Co one jeszcze robią? One, para żurawi chodzi synchronicznie. Nie chodzą tak sobie, ale tak jak żołnierze maszerują na defiladzie, tak para żurawi i tylko para idzie krok w krok obok siebie. To bardzo łatwo można je wyłowić z dużej grupy właśnie po tego typu zachowaniu. One przylatywały, chodziły, były niestety daleko. Jeszcze jakieś sarny się przemazały, no taki typowo polny krajobraz, ale no było to bardzo nerwowe, bo, bo ciągle, ciągle coś się działo. Ale po chwili yy, wszystko ucichło i one gdzieś tam sobie poleciały, poszły, po czym wróciły i to, to trwało, to działo się kilka razy, ale nigdy nie były naprawdę blisko. Następnej nocy, właśnie następnego ranka, już przyszła tylko ta para żurawi rezydentów z tego miejsca i udało się nagrać kopulację z bardzo istotnym dźwiękiem. Ten dźwięk jest bardzo ważny, bardzo istotny, ponieważ one były stosunkowo blisko, ja mikrofon miałem na mikroporcie jeszcze bliżej, dzięki temu jest ten głos taki inny, trochę przypominający głuszca, trochę przynajmniej w jakiejś frazie. Trudno mi powiedzieć, trudno mi określić, ale, ale przedkopulacyjny głos jest taki, no właśnie, <laughs> żurawiowy typowy. Sama kopulacja, jak to u żurawi, stosunkowo krótka, machanie skrzydłami, no i później odtrąbienie, że wszystko się udało. Poza tym to nagrałem trochę później. Jak samica samcowi daje znać, czy znak, że jest gotowa do kopulacji, ona rozkłada skrzydła. Jak rozkłada skrzydła, taka wyprostowana, a jak jest wyprostowana, jest wielka, bo jest dziób sięga na wysokość głowy dorosłego człowieka, także jest naprawdę wielkim ptakiem, daje taki sygnał, że jest gotowa do kopulacji. No nie zawsze, jak widać, to, to dochodzi do, do tego, do kopulacji, ale, ale to jest taki no, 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 piękny zwyczaj, piękny rytuał.
Także jeżeli chodzi o żurawie, to jeszcze mam trochę zdjęć od siebie, które obiecałem. O bardzo ładnym słońcu, też para żurawi, to już jest zrobione kamerą, która była zdalnie sterowana. Właśnie tyle zdalnie sterowana, ile codziennie rano zdalnie odpalana. Tak już Państwo wiedzą ten mój sposób na filmowanie, który umożliwia mi nagrywanie wejścia w kadr. Też bardzo dobrej jakości ten obraz. Ale ja teraz zmontuję taki krótki film, tylko żurawie, bez mojego gadania i tylko w cztery K i, i Państwu go puszczę. Ach, jeszcze fajną rzecz nagrałem, czyszczenie piór. Ten obiektyw, który mam, naprawdę się fenomenalnie sprawdza, bo ja wiem, że jest trochę ciemny, ale jakość jest, jest bardzo dobra i widać najdrobniejsze detale. Samo czyszczenie piór jest takie uspokajające. No wiadomo, że ptaki to robią wtedy, kiedy są zrelaksowane, kiedy czują się bezpiecznie. No i właśnie tak zrobiły tym razem. I można to patrzeć, patrzeć godzinami. One też chodzą sobie po łące, skubią, skubią, no coś tam znajdują, znajdują owady, no jak to na łące, zawsze jest coś dobrego do jedzenia. Oczywiście teraz jeszcze nie ma wegetacji takiej pełnej i owadów też nie ma, ale już jest, jest co jeść. Tak mi się jakoś nasunęło, też zrobię następny materiał o owadach, ponieważ przeczytałem dramatyczne zupełnie statystyki, jak giną owady, a za nimi będą ginąć ptaki, za ptakami my. Ojej, ale nie chciałbym kończyć takim ponurym, ponurym zdaniem, bo przyroda wcale nie jest ponura i, i dużo fajnych rzeczy się dzieje. Następny materiał będzie o konikach polskich w Popielnie. Udało mi się, bardzo, bardzo ładne historie będą. Oj, tak mi się ładnie udało je nagrać, że ojojoj, i to takie w lesie i no właśnie, bardzo ładne. Do Popielna też pojadę dopiero chyba pod koniec kwietnia albo na początku maja. Myślę, że na początku maja, dlatego że będą wtedy małe koniki. One potrafią się rodzić w styczniu, ale, ale tym razem urodzi, urodzą się znacznie później. No nie, no mam, mam dużo, dużo, mam, mam, mam zbyt dużo materiału, a za mało czasu. Powinienem publikować częściej niż raz w tygodniu, ale z drugiej strony proszę mi zrozumieć, że te całe przygotowania bardzo długo trwają. Teraz byłem chory przez dwa dni i to jakoś, jakaś infekcja mnie złapała, ale też zajmowałem się, zajmowałem się czymś pożytecznym i z jednej strony zrobiłem archiwizację materiałów, czyli zgrałem na zapasowe dyski, bo jeżeli jeden dysk by padł, to, to by wszystko przepadło, a tak mam pewność, że, że jest to w dwóch miejscach nagrane. A druga rzecz, jak Państwo widzą za mną, wreszcie powoli zacząłem modernizować studio, czyli powiesiłem oświetlenie, zrobiłem podświetlenie półek, posprzątałem, <laughs> wyczyściłem wszystko. Jeszcze nie ma dobrej kontry z tyłu, którą powinienem odpalić, ale już, już powoli każdego dnia czy każdego tygodnia idę troszeczkę do przodu. Mam teraz tylko taką nadzieję, że uda się zebrać pieniądze na kamerę, I, i tą kamerę kupię, to wtedy już zostaną tylko drobiazgi i, i trzeba będzie dużo jeździć do, do pracy. No i też mam już, to właśnie tajemnica, ale co tam. Mam dwa takie projekty jeszcze fajne do zrobienia. Pierwsze to śledzenie gąsienic motyla, ale wymyśliłem kamerę, nie, nie, no po prostu, ale to o tym potem, bo, bo to jest fajne, naprawdę. Wymyśliłem tak, że wreszcie wszystko będzie działać, bo w zeszłym roku był falstart, a w tym roku będzie dobrze. Śledzenie gąsienicy motyla przez cały dzień. Ile je, ile śpi, co robi, no takie fajne rzeczy. A druga rzecz, czy właśnie druga, druga sprawa to jest, udało mi się jakimś rzutem na taśmie kupić takie kamery, które po pewnych modyfikacjach będą świetnie się nadawały jako pułapki nagrywające w cztery K za dobrą cenę. I kupiłem ich kilka. To też dzięki Państwu, bo cały czas te pieniądze z Patronite jednak inwestuję i dzięki temu mogę te kamery kupić. Ja po prostu nigdy nie wyjdę na prostą, bo zawsze jest coś do zrobienia. Ale to są kamery, które pomyślane są na góry. Od początku do końca są pomyślane na góry, tak żebym mógł zawieźć je i zostawić przez kilka miesięcy. Nawet do pół roku. Myślę, że, że jestem w stanie tak to zrobić. Tak, tak, to, to, to będzie działać, bo już prototypy tak działają, także mam nadzieję, że to wszystko uda mi się zrobić. Znaczy plan jest taki, ja teraz intensywnie pracuję, dużo filmuję, co tydzień jestem w T V N-ie, co tydzień też muszę materiał zrobić do T V N-u i to jest do wakacji. Wakacje myślę, że zaczniemy zdjęcia do filmu o wilkach z Paolo Volponi, chociaż tam też się pewne komplikacje pojawiły. I wakacje będę miał czas na uzbrojenie nowej generacji ukrytych kamer. I od września, wtedy może od sierpnia już bym zaatakował góry, czyli, czyli niedźwiedzie, kozice, świstaki. Aż w czerwcu też pojadę w góry, muszę pojechać, już po prostu nie mogę się doczekać. Ach, jeszcze miałem jedno, jeden przypadek, ale to z innej bajki zupełnie. Odkręcił się korek spustu oleju w moim samochodzie i znowu straciłem cały dzień. Pewnie mechanik nie dokręcił, no bo takie korki nie odkręcają się tak po prostu. Ale jadę i naraz zapaliła się czerwona kontrolka, a ja mam sprzęt w samochodzie za wszystkie moje oszczędności. A tutaj czerwona kontrolka braku oleju. Natychmiast się zatrzymałem. Dobrze zauważyłem momentalnie, bo niestety zanieczyściłem spory kawałek drogi olejem, no ale nie moja wina. I okazało się, że, że nie ma korka. Musiałem porzucić samochód, poprosić kolegę, żeby po mnie przyjechał. Uratował mnie, bo, bo, bo miałem cały sprzęt właśnie w samochodzie. Zapakowaliśmy to wszystko do jego samochodu i, Dwa dni później, bo to oczywiście był sobotni wieczór, dwa dni później, czyli dopiero w poniedziałek pojechałem po samochód, na szczęście nikt go nie zwinął, nikt go nie rozkradł. <laughs> Właściwie co tam kraść, ale, no ale co tam, mógłby ktoś się spsocić i po-, powybijać szyby, tak porzucony samochód przy porzuconym, opuszczonym budynku. No ale wystarczyło tylko wkręcić korek, nowy korek, wlać olej i odpukać. Samochód, który już ma prawie dwadzieścia lat, odpalił i nadal jeździ. No, no właśnie, <laughs> nadal jeździ. A, a jeżdżenia jest coraz więcej i, i szkoda, że nie mam dobrego elektrycznego samochodu, bo no właśnie, bo jak ktoś raz przejechał się elektrycznym samochodem, to do końca życia będzie miał takie pragnienie. Także jak macie Państwo szansę, to nie próbujcie elektrycznych samochodów, bo to jest, do niczego dobrego nie prowadzi. Za tydzień koniki polskie, bardzo ładne zdjęcia, bardzo ładne, to śliczne konie i nowe przygody z czatowni. Zapraszam.